Jestem dumny z tego, że Państwo działający w klubach, działający w zespołach artystycznych odnosicie sukcesy na przeglądach regionalnych, na przeglądach ogólnopolskich, że również reprezentujecie Skierniewice na występach poza granicami naszego miasta. Jesteście poprzez to najlepszymi ambasadorami naszego miasta.
A takie spotkanie dzisiejsze to jest między klubami. Można też porozmawiać, też potańczyć trochę, też posłuchać innych zespołów, tak jak teraz takie same maluchy były, występowały. Przepięknie to było. A no i prezydent, także miło można spędzić ten czas tutaj i bardzo jesteśmy wdzięczni właśnie, że prezydent organizuje właśnie takie uroczystości.
Nazywam się Elżbieta Rusiecka-Kucharska, jestem przewodniczącą klubu seniora Ustronie i kierownikiem zespołu folklorystycznego tego samego klubu.
W jednej z piosenek kabaretów starszych panów występuje wers „Wesołe jest życie staruszka”. A czy życie skierniewickiego seniora jest wesołe?
Nasze życie jest wesołe i radosne od wieczora do rana, a naszym motto jest: życie jest piękne, życie jest śliczne, życie nastraja nas wszystkich optymistycznie.
A proszę mi powiedzieć, jak wygląda typowy dzień seniora skierniewickiego?
No to tak jak każdego chyba, jeszcze jesteśmy na etapie pracy, pomagania rodzinie, ale pamiętamy również o sobie, dbamy o siebie, uśmiechamy się do ludzi, robimy zakupy, gotujemy, kochamy swoje dzieci, swoich mężów, a w wolnej chwili bawimy innych kabaretem i zespołem ludowym.
Jak pani ocenia skierniewicką młodzież i jej stosunek do seniorów właśnie?
Myślę, że młodzież kocha swoich seniorów, bo w większości są to ich rodziny, sąsiedzi, znajomi. My nie mamy problemu z młodzieżą, również do nich się uśmiechamy, dziękujemy im za to, że są.
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, miło było, pozdrawiam, do widzenia, dziękuję bardzo.
I pozwólcie, że na koniec jeszcze powiem jedno zdanie, które myślę, że panie tutaj dzisiaj zgromadzone wezmą sobie głęboko do serca. Jadąc na to spotkanie, towarzyszyli mi radni i uskarżali się, że na tego typu spotkaniach to wszyscy proszą do tańca prezydenta, a oni zostają biedni sami. Dlatego, drogie panie, ogromna prośba, jest czterech radnych. Chłopy jak dzwony, chłopy na chwałę. Plus przewodniczący oczywiście, przepraszam bardzo. Panie, zadbajcie o to, żeby panowie nie siedzieli przy stołach. Dziękuję bardzo, dobrej zabawy.
Co daje pani członkostwo w klubie seniora i takie imprezy jak dzisiejsza?
W klubie seniora daje mi bardzo dużo rozrywki, oderwanie się od codzienności i po prostu jestem bardzo zadowolona. Nawet jest taka sytuacja, że solo występowałam na scenie w dniu 35-lecia seniora w klubie seniora.
A takie imprezy jak dzisiejsza?
Dzisiaj taka impreza jak dzisiejsza jestem pierwszy raz, ale jestem też bardzo zadowolona. Mam koleżanki i tu siedzimy przy stoliku i jest wspaniałe jedzenie i na słodko, i na gorąco, i jest parkiet, można się pobawić. No fantastyczna impreza.
Ja jestem po chorobie nowotworowej i gdyby nie klub, gdyby nie zespół, bo jeszcze tańczyłam w zespole, więc nie wiem, czy bym przetrwała ten okres po chemii, po wszystkim. Klub mi daje bardzo dużo, zespół jeszcze więcej, także bez tego chyba bym tego wszystkiego nie przeszła.
Wie pan co, życie. Po emeryturze człowiek jest niepotrzebny, samotny, dzieci dorosłe, wnuki duże, a tutaj tacy jak ja bawią się, tańczą, wyjeżdżamy na wycieczki, poznawam wiele miejscowości, o których nigdy nie wiedziałam, że są.
Dla mnie to jest drugie życie, bo ja mam prawie zaszczepione drugie serce, nie? No i żebym się cały czas mógł żyć, i to muszę się ruszać i skorzystać z tych okazji, które się nadarzają. Tak, no. No a poza tym, no to wie pan, spotkanie, no, ze znajomymi, to wszystko, no.
Rozwijam się kulturalnie, gram na instrumencie, mam kapelę i przy mojej kapeli tam dużo tutaj obecnych osób tańczą, bawią się. Mam satysfakcję, że tu dużo ludzi jest przy mojej muzyce, w zespole występuję w Ustroniu, śpiewam tam, no, tańczę, no i wiele innych tam takich możliwości, które dają satysfakcję człowiekowi w starszym wieku, lub się zamknął w czterech ścianach.
Życie jest piękne, życie jest śliczne, życie nastraja optymistycznie, życie to bajka, więc co tu kryć? Warto, ach, warto jest żyć. Dziękuję.
Życie jest piękne.